Proszę Państwa, jestem. dwadzieścia jeden tysięcy euro, Oli powiedział. Nie ma radarów, ale jest w esie. W takim esie, esie sresie. <laughs> Dodatkowo S-Line zewnętrzny oraz wewnętrzny, proszę Państwa, zupełnie za darmo jest to Renault. Renault z mchu i paproci. Mam nadzieję, że jak przyjdzie wiosna prawdziwa, ociepli się, to ten mech wybuchnie kwiatami jakimiś. O, już, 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 już powolutku. Zarodniczki, to tutaj się będzie siało mchem. Za darmożkę Renault jest do tego pięknego dwulitrowego, dwustuczterokonnego Audi. Zajebista jednostka. Arteon potrzebny jest biały, ale w tej budzie, ale nie w tej budzie, czyli tak zwana limuzyna dla pani małżonki. Pozdro dla Polkowic, bo Ereczka śliczna. Człowiek z psem. Co za dzień. Facet z psem na zakupach. A może jesteśmy na psiej wystawie? Holender, tego nigdy nie wiadomo. Te Kodiaki, nie?
No widziałem.
Ty patrzyłeś na, yy, między innymi. Ty za piętnaście się nie oblizuj, bo za piętnaście
Ogl- oglądałem Kodiaka R S-a w dieslu.
R S to już jest inna półka, kurde.
Tak, tam trzeba dwadzieścia siedem tysięcy trzeba mieć.
I wzrokowa, <laughs> i dwadzieścia siedem.
A tam jest dwa zero turbo.
No to tam już jest czym jechać.
No to podkręcają do trzystu koni.
Jest się, jeszcze czym odpychać.
No.
A gdyby takie na przykład Twingo dla ozdoby, do domu, kwiatki w tym posadzić. E no, wyskórzone, lustro w prądzie. Gdzież te chłopaki? Sztuk dwie. Zobaczcie. Chłopaki grzebają kompresor w majtkowym na panoramie. Tutaj takie troszkę tańsze sztuki. Tańsze sztuki. Tańsze sztuki. Taka asterka?
Ja tak do kogoś.
One są tak koło dyszki, jak są w kombiku fajne. Czasami jedenaście, jak mają niższy przebieg. A ta widzę dwanaście ponad, tak? To ja poniosłem, chyba że ma zerowy przebieg. No to w takim przypadku. A taksówka normalnie. Widzę, że żółta w środku. Pokażcie mnie tam.
Oklejone.
Asperytnie.
<coughs> Tutaj jakaś sztuka, bo wiosna idzie, to i w cabrio trzeba by coś kupić. Jedna, druga. Ta już troszkę stoi. A pan Alik nie chce sprzedać. Gdzie śluby, chrzty, wesela, pogrzeby woził. Chyba. Ciąg dalszy taniości. Ciąg dalszy taniości. Ale wynalazek ta C X siedem. Ty chciałeś Volvo? Kombi?
No widzę właśnie.
Takiego nikt by nie miał na dzielnicy, chłopie. Tego to już nie, uhu. Tego to już nigdzie. Gdzieś to był model siedem cztery zero.
To lata to jeszcze zdrowe.
Co tu jest na bazgrane? A Polar musiałem gogle założyć. No już wynalazek wybitny. Tu trumienka wchodzi. A, polowniczy. Chyba otwarte, zajrzyjmy zatem. Tutaj jest ze dwieście tysięcy albo milion dwieście, ale skórka nie wytarta kompletnie. Bez oczywiście R-designa, bo pod sufit jasny. Uwaga jeszcze raz. Zajebiście. Te odgłosy. Ktoś pytał o mokkę dla córki. Nową, no jest. Akurat się przytrafiło. Ktoś pytał dla żony, ale nie wiem dla czyjej. A to jest też ważne powiedzieć dla czyjej. A, nie jest otwarta, tylko jest przygięte. Myślałem, że jest otwarta, bo taka uniesiona. Ciąg dalszy lekko tańszych. Zaraz zadzwonię pod telefon widza, który miał z synem przyjechać z Pomorza. Chłopaki z Pomorza nie rozkręcają się jeszcze, bo jest przed dziewiątą. No. To jest przypadkowe zagłębie taniości, super taniości i Majtkowa wciąż stoi, nie wierzy. Mondeo dziewięć osiem w nowej lampie. Mondeo dziewięć osiem w nowej lampie i Majtkowa klasyczna stojąca tu od, kurczę, kilku lat. To ten pies? Coś tam wrzeszczy na mnie Mietek. Już tam lecę. Coś macha ręcyma. Może nam coś sprzeda? Czuk, czuk. Chihuahua chyba, czy jakieś inne bydle. Pa, para, pa, para. Taniości, taniości.
Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam yy, sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie Carvertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro sześćset.